Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym słowie na dobry dzień. W ten poniedziałkowy poranek chciałbym, żebyśmy rozważyli jeden werset tak naprawdę z 14 rozdziału pierwszego listu do Koryntian. W 14 rozdziale listu do Koryntian Paweł mówi o mówieniu językami, o darze prorokowania i również o sprawach porządkowych na zgromadzeniach. I tak od 38 wersetu czytamy takie słowa: jeśli ktoś tego nie chce uznać, to sam już stracił uznanie. Tak więc, moi bracia, gorąco pragnijcie prorokować i nie przeszkadzajcie mówić językami. A wszystko niech się dzieje w sposób godny i uporządkowany. I słowem klucz tutaj jest to ostatni werset, który brzmi: a wszystko niech się dzieje w sposób godny i uporządkowany. Oczywiście mowa tutaj jest o tym, o prorokowaniu, o mówieniu językami, żeby to działo się w sposób uporządkowany i godny, w sposób, który przystoi uczniom Jezusa Chrystusa i Jego naśladowcom. Ale też chciałbym zwrócić naszą uwagę, że Pan Bóg jest Bogiem porządku i wszystko, co dzieje się w naszym życiu, powinno być uporządkowane i robione w sposób godny, na chwałę Boga. A więc cokolwiek robimy jako chrześcijanie, jako uczniowie Pana Jezusa Chrystusa, róbmy to w sposób godny i uporządkowany. Bóg oczekuje od nas porządku, czy to na nabożeństwie, czy w naszym domu, czy w naszej pracy. Nie bądźmy tymi, którzy przynoszą złe świadectwo, ale bądźmy tymi, którzy swoim sposobem życia, uporządkowanym sposobem życia, godnym sposobem życia, który wskazuje na Chrystusa, przynoszą Bogu chwałę i też są dobrym świadectwem dla tych wszystkich ludzi, którzy nas obserwują. A wiedzmy i możemy być pewni tego, że ludzie nas obserwują, bo zobaczcie, że kiedy czytamy Ewangelię, to widzimy, że uczniowie, kiedy szli z Panem Jezusem, byli obserwowani. Szło za nim zawsze jakieś tłumy. Nie mieli nawet możliwości odpocząć gdzieś na odludziu, żeby nabrać sił, ale zawsze wokół nich było pełno ludzi, którzy ich obserwowali i wiedzieli o nich wszystko. I tak samo jest o nas. I tak samo jest dzisiaj u nas. Ludzie nas obserwują, dlatego żyjmy w sposób godny i uporządkowany. Miejmy nabożeństwa, które są na chwałę Boga w sposób godny i uporządkowany. Żyjmy w sposób godny i uporządkowany. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.